Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny krótki filmik z rozpakowania i oczywiście ponownie w szczególe. Mianowicie dzisiaj omawiamy monitor Atomos Ninja Ultra. Zapraszam. W tym unboxingu przyglądam się monitorowi Atomos Ninja Ultra, który jest potężnym narzędziem dla filmowców. Monitor obsługuje nagrywanie cztery K ProRes oraz bardzo dużą liczbę klatek w innych rozdzielczościach tysiąc osiemdziesiąt p, dwa K, co daje dużą elastyczność. Ekran jest dotykowy, jasny i responsywny, co ułatwia nawigację i monitorowanie materiału, który nagrywamy. Używam dysku S S D Samsung dwa terabajty w obudowie Andycine Lunchbox Magnelium z czytnikiem Andycine U S B C, co zapewnia szybkie i niezawodne przechowywanie danych. Ninja Ultra oferuje także funkcje takie jak monitorowanie H D R i natychmiastowe odtwarzanie, co czyni go niezbędnym narzędziem do profesjonalnej produkcji wideo. Test tego monitora oraz to, jak to wygląda zamontowane przy gimbalu czy na aparacie, jak to jest podłączone, jakiego dysku używam, będzie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tylko i wyłącznie to rozpakowanie i zdjęcia w detalu, żebyście widzieli wszystkie szczegóły tego monitora. Często jest tak, że na rozpakowaniach nie widać wszystkiego, a ja dla Was specjalnie to zrobiłem. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a także zostawcie komentarz, jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego monitora. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki, do następnego. Cześć!